Cześć, witam się z wami zamiast po tygodniu to po dwóch. Natalka też się z wami wita, chodź. Cześć. Tam. Co chcesz? Niam, niam, tak? Ulubione ciasteczka z Lidla. Proszę. Smakują ci? Mniam, mniam. Mniam, mniam, powiedz. Mniam, mniam, mniam. Kto ma taką śliczną sukieneczkę? Ty? Ała! Przytul się do mamusi, no. Przytul mamusię. Ojejku, tak. Halo, halo, gdzie ty jedziesz? Na plażę?
Nie? Tu są miejsca.
Natalka ma nowe sandałki.
A, to tam dalej ten, nie?
A kuku, panie Kruku.
Ja pełno miejsc jest tutaj.
No tylko, że teraz będziemy mieć daleko do zejścia, więc jedź kawałek dalej, nie?
Jadę, tylko tu mówię, że... Co, tu?
Może być.
O! Między Fordem a Porsche.
Oj, coś czuję, że Natalka zaraz zaśnie. Po pierwszym wejściu do wody z tatą. Właśnie schodzimy klifem na naszą plażę. Natalka, pa, pa.
No naszą, wczoraj wykupiliśmy.
No na naszą, bo my tu mieszkamy.
Na plaży mieszkamy.
Bardzo piękne jest to zejście tutaj. Fajny widok.
Natalia!
Gdzie jest tata?
Hej!
Gdzie jest tata?
Kruszilda!
Zrób papa tacie.
Natalia!
Czary, mary.
To my już po kąpieli w morzu, to znaczy Sławek i Natalia, bo ja się nie kąpałam dzisiaj.
Którędy mamy jechać? Nie no, może mnie jadę, bo to będzie masakra.
Nie, bo będą korki, nie? Tam pewnie koło na pół, no.
A to na pół i tak mam się kierować, nie? No coś nie chcę w ogóle znaleźć tego.
Robisz papa? Może zaraz się włączy, bo tu jeszcze nie ma zasięgu chyba, nie?
No.
My po kąpieli i po obiadku i jedziemy teraz na wycieczkę do Swanage. Byliśmy tam już chyba z Natalią z 2 razy, nie? Jak była taka mega malusia. I później jakoś chyba zimą jeszcze byliśmy, bo wiem, że mamy zdjęcia w płaszczach zimowych.
No, może tak.
A dzisiaj jest mega, mega ciepło i jedziemy się przejechać. Pa, pa! Widzimy się po drodze albo na miejscu.
Jedziemy za wysoko.
Gdzie Sławek? Natalia w wózku. Można by wejść jeszcze wyżej na tą górkę i byłoby widać jeszcze więcej. Ale my na razie schodzimy w dół. Natalka dostała wafelka. Smaczny wafelek? Mniam, mniam, mniam.
Nakręć ładnie tutaj widok naokoło.
A Sławek szejka dostanie i ja też.
Nakręć jaki widok naokoło. Na filmu.
Jeżeli się wybieracie do Swanage, to tutaj jest dużo mniejsza plaża niż w Bournemouth. Chyba o, nie wiem.
Jeżeli to można nawet plażą.
Idziemy sprawdzić, ile kosztują bilety na przejazd taką starą kolejką parową. I czy jeszcze jeździ dzisiaj. Pojedziemy kolejką parową. Bilet kosztuje 17 funtów od osoby w obie strony. A Natalka za darmo. Pojedziesz kolejką? Kicia? Jesteśmy na peronie, który wygląda jak peron z Harry'ego Pottera. I czekamy na ciuchcie.
Już you see? Getting looked after now, getting spoiled.
Masz kapelusz?
Mam.
O!
Yeah, getting spoiled.
Czekamy właśnie na odjazd kolejki naszej. Będziemy jechać nią przez kilka stacji, przez kilka pięknych miejsc. Między innymi będziemy mijać Corfe Castle, także na pewno będzie piękny widok. Natalka pierwszy raz pojedzie pociągiem. Za 10 minut odjeżdża, jest strasznie gorąco w pociągu, dlatego wyszłyśmy na chwilkę na zewnątrz. Chcesz pochodzić sobie? Ale myślę, że jak pociąg ruszy, otworzyliśmy sobie okna, jak pociąg ruszy, powinno być ok. Pociąg już ruszył.
The water.
Pa, pa!
So that's the thing with that. That's the difference.
Podoba Ci się, Natalka? Pa, pa!
Yeah, this one, yeah.
Cześć, jesteśmy już w domu, mega zmęczeni wycieczką dzisiejszą i tym upałem. Ja właśnie karmię Natalkę. Nie nagrywałam za dużo w pociągu, bo Natalia szalała, cieszyła się, skakała i machała przez okno wszystkim. Ej! A psik na zdrówko!
Takie combo.
A psik na zdrówko! Cześć, witam się z Wami w poniedziałek. Dzisiaj dzień planuję zacząć od zumby, ale najpierw sobie zrobię wodę z cytrynką, zrobię sobie kawę. Pozmywam troszeczkę, bo mam sporo, więc zrobię sobie pierwszą turę zmywania, niech to sobie schnie, wstawimy pranie i idę ćwiczyć. Idziemy ćwiczyć zumbę. Tańczyć zumbę, tańczyć zumbę idziemy!
Jest godzina 21, a u nas w mieszkaniu 29, 28,9 w tej chwili. Ale plusem tego, że jest tak gorąco, jest to, że nie chce mi się jeść. A tak jak mówiłam Wam w ostatnim odcinku, chcę schudnąć parę kilogramów. Przez ostatnie 2 tygodnie moja waga stoi w miejscu, ale no przyznam się bez bicia, że nie przykładałam się za bardzo do ćwiczeń ani do diety. Ściągnęłam sobie aplikację MyFitnessPal, która jest bardzo prosta w obsłudze dla leni takich jak ja. Nie trzeba nic samemu obliczać, wystarczy tylko zeskanować kod kreskowy z danego produktu i wszystko jest obliczane w aplikacji za Was. Widzicie, ile zjedliście białek, ile zjedliście tłuszczu, ile zjedliście węglowodanów, także naprawdę nie jest to skomplikowane. Chociaż tak jak mówiłam, ja nie lubię tego liczyć, nie lubię tego ważyć, ale naprawdę z tą aplikacją to jest w miarę łatwe. Ja już miałam na niej wcześniej konto, wystarczyło, że się zalogowałam teraz i wszystko miałam zapisane. No i postaram się teraz na nowo <laughs> zacząć i przestrzegać tego wszystkiego. Pierwsze parę dni mi się udawało, też ćwiczyłam pierwsze kilka dni, a później a tu sobie coś słodkiego zjadłam, a tu lody, a tu jakiegoś szejka wypiłam, takiego wiecie, czekoladowego. Także no niestety, waga stoi w miejscu. Ale będę próbować dalej. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, o, Natalka przyszła z książeczką.
W ogóle Natalia chyba ma problemy z zasypianiem, jak jest tak gorąco. Zasnęła mi tutaj na rękach, poszłam ją położyć do łóżka. Chwilkę tam z nią jeszcze byłam, karmiłam ją, ale no niestety nie chce spać. Może za chwilę znowu spróbujemy. A chciałam Wam jeszcze powiedzieć a propos wczorajszej wycieczki. W pociągu już nic nie nagrywałam, bo Natalia była tak podekscytowana, że musiałam ją cały czas trzymać. Chciała stać przy oknie w czasie jazdy, także bajka jest o lisku, tak? Ogólnie spacerek w Swanage był bardzo przyjemny i chciałam Wam powiedzieć, że polecam Wam tą miejscowość właśnie, żeby się... Papa robisz, tak? Żeby się przejechać na spacerek, ale niekoniecznie na plażowanie, bo jest wąska plaża i tak jak wczoraj było, to tak naprawdę nie było gdzie się położyć. Także jak chodzi o plażowanie, to polecam bardziej Bournemouth albo Studland. No ale spacerek jak najbardziej. Jest to zawsze jakieś inne nowe miejsce do zobaczenia. Natalka przynosi kolejne zabawki. Chyba jednak nie chce iść spać. Gitarę przyniosłaś? Będziesz grała? No mama ci włączy, tak? Proszę bardzo. <laughs> Dylu, dylu robisz? Ja chyba za chwilkę skoczę sobie pod chłodny prysznic i może uda mi się położyć Natalkę spać. Obejrzymy sobie jeszcze jakiś serial i będziemy sobie odpoczywać. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa!